Cześć, w tym szybkim materiale pragnę Ci pokazać, w jaki sposób możemy dodać tak zwany znak wodny do naszego filmu w DaVinci Resolve. Przechodzimy sobie zatem do programu, mamy określoną oś czasu, określony materiał, nad którym będziemy pracować i tak naprawdę chcemy dodać sobie taki znak wodny. Najlepiej, abyśmy mieli klip graficzny o formacie PNG z przezroczystością, czyli bez tła, i ja takiż też mam, więc przeciągam sobie z folderu Media Pool w ten oto sposób na oś czasu określony właśnie plik graficzny i w moim przypadku jest to taki oto logotyp. I tak naprawdę co? Rozszerzam sobie go w czasie, czyli dostosowuję do tego, aby on pokrył odpowiedni okres czasu naszego projektu. Ale co dodatkowo robię? No to przede wszystkim widzimy, że on jest za duży, więc klikam, aby był on aktywny. Przechodzę sobie tutaj do tego okna. Jest to okno inspektor. Jeżeli nie masz tego włączonego, aktywnego, to oczywiście klikamy tutaj. I co robię pierwsze, to zmieniam jego skalę, czyli tutaj wartość zoom zmniejszam w ten oto sposób. Ja będę chciał, żeby to była mniej więcej taka oto wielkość, czyli 20% wartości oryginalnej. Dodatkowo przestawiam sobie to w lewy górny róg. I tak naprawdę mogę dokonać to za pomocą tutaj position. Mamy tutaj wartość XY, to nic innego jak przestrzeń, tak jak w matematyce oś XY, czyli po osi X będziemy w poziomie przesuwać nasz plik graficzny, Y to oś góra-dół. Tak więc tutaj w lewą stronę, jeżeli chodzi o X, przeciągam w ten oto sposób. Jeżeli chodzi o Y, to przestawiam w górę sobie w ten oto sposób. I teraz co zrobiłem? To oczywiście umieściłem w odpowiednim miejscu sobie nasz logotyp. Tak naprawdę mogę tego dokonać, jeżeli chodzi o takie umieszczenie, to za pomocą funkcji Transform. Ja ją uaktywniam w ten oto sposób i widzisz, że plik graficzny już nam się troszkę nieco zmienił. Ma takie punkty. Jeżeli wezmę sobie lewym przyciskiem myszy trzymając, to mogę go umieścić w dowolnie innym miejscu na przestrzeni osi XY. Dodatkowo trzymając na przykład za jeden z takich rogów, będę mógł powiększać jego skalę, czyli tutaj zoom. I to tak naprawdę jest ta sama modyfikacja, którą możemy tutaj wykonać. I teraz oczywiście znak wodny charakteryzuje się tym, że on nie jest tak bardzo widoczny, czyli wręcz się wtapia, jest przeźroczysty. Więc przechodzę sobie tutaj do Composite i tutaj mamy Opacity, nic innego jak przezroczystość i tak naprawdę zmniejszam sobie tą wartość na przykład do około 50%. W ten oto sposób, jak widzimy, mogę wykonać tak, że ten oto znak wodny jest widoczny w moim materiale.
Wskazówka od wideoninja.
I tak naprawdę tutaj jeszcze możesz popróbować sobie, jeżeli chodzi o funkcję mieszania w ten oto sposób, to tak naprawdę, jak widzisz, no nieraz jest bardzo drastyczne i nie do końca dobrze wychodzi. Natomiast w niektórych przypadkach może dać Ci dość ciekawy efekt, tylko należy tutaj brać pod uwagę, że to jest efekt wypadkowy zarówno pliku graficznego, logotypu, jak i samego klipu, na którym narzucamy, więc to, jak to będzie wyglądało, nie tylko zależy od pliku graficznego, więc jeżeli narzucisz na jednym klipie, to na drugim może to zupełnie inaczej wyglądać. Ale jest to taka fajna funkcja, bardzo kreatywna, więc niekiedy może mieć fajne wyniki. Natomiast najbezpieczniej wybieramy sobie normal i opacity wybieramy w zależności od tego, jak to nas wygląda. U mnie 50% i voila, mamy dodany znak wodny DaVinci Resolve. Jeśli pragniesz poznać program DaVinci Resolve jeszcze lepiej, jeszcze dokładniej, to serdecznie zapraszam Cię do mojego bezpłatnego kursu właśnie dla tego oprogramowania. Przygotowałem specjalną platformę, w której znajdziesz uszeregowane poradniki po to, abyś mógł krok po kroku przejść przez proces edycji w sposób sprawdzony, za pomocą sprawdzonych schematów, abyś mógł tworzyć jeszcze lepsze filmy. Tak więc jeśli masz ochotę, wskakuj na pokład wideoninja, zapraszam do bezpłatnego kursu, link do niego znajdziesz w opisie tego materiału. Jeżeli interesuje Cię taka seria krótkich, zwięzłych poradników, które rozwiązują określony problem w DaVinci Resolve, to subskrybuj mój kanał, daj mi oczywiście znać o tym po to, abym z większą częstotliwością tworzył takie materiały specjalnie dla Ciebie. Dzięki, cześć, do zobaczenia w kolejnym materiale. Pozdrawiam, Bartosz wideoninja.